Siemanko, siemanko wszyscy amatorzy szachów. W dzisiejszym filmie taki no szybki pomysł po prostu, żeby no zagrać jedną partię 10 plus 0. O kurde, G6 w ogóle, <laughs> Modern Defense. No bo jadę później na ligę, a tak to się... No, jadę na ligę później. Więc nie mam czasu. Później może się pojawią jakieś filmy z analizy partii, może to się uda. Okej, no i przeszliśmy do obrony królewsko-indyjskiej. Okej, no to będzie ciężkie. Nie lubię grać białymi królewsko-indyjskie. Uważam, że białe stoją... No, nie podoba mi się ten plan z B4, C5, D6, okej. F4 mógłbym, ale nie pamiętam, jak to się gra, więc zagram standardowo. A, i goniec G4, wrąbałem się w to. O. No tak. Kurczę, a już gorzej stoję. Okej, ale on nie gra tego wariantu z F5, tylko jakieś C5 będzie pewnie uderzał. Czy w sumie też mógłbym przez E5 uderzyć. Nie wiadomo. Goniec E3. Może hetman D2 jakoś by się udało. Przecież ten goniec w sumie tutaj dużego znaczenia to chyba nie ma. Bo po E5, F5 on się zablokuje. Okej, odbicie. E5, no właśnie. No D5, skoczek E8. Spróbujemy przepchnąć. I spróbuję wycofać gońca, zagrać F3, goniec F2 na jego F5 kontrę. Pytanie, czy zdążę skoczek E8, goniec E2, F5, F3. Dobra, idealnie mam tempo. Jest dobrze. Bo to jakby jego zatrzymuje ten cały atak G5, gdzie on i tak pewnie to osiągnie jakiś, gdy, nie wiem, czy tym królem na H8 chyba się grało. To jest wredne.
Ja bym tutaj zagrał G4. G4 mnie kusi. Żeby nie było F5, no ale nie, no to za wolne jest. Chyba że goniec, nie, goniec G4 też sensu nie ma. No ja spróbuję te F3 pograć, no zobaczymy. Okej. <laughs> Może królem jakoś ucieknę tutaj. No ten atak no wygląda groźnie. No bo on powolutku, ale skutecznie zagra te H5, G5, G4, król H8, wieża G7 chyba tak to się gra, albo wieża F7. Coś takiego, te skoczki wrócą tutaj. Przecież ja też mogę spróbować B4, C5 zagrać może. No mogę też spróbować chyba. I B4, C5, hetman B3 jakieś. Może się uda. <laughs> Okej, to wycofuję tu. Żeby to trzymało to pole C5. Teraz chyba B4 będę musiał zagrać. Chyba jest taka niefajna kontra A5. To mi się... Dobra, A6. A6 nie wydaje się dobra, gram B4. A6 to tak dziwny taki trochę ruch. I tak ma A5 i tak są problemy, bo ja nie mogę wtedy C5 uderzyć, muszę chyba... Może A3. Albo bicie. Bierze na A5, stoi wtedy jakieś A4, skoczek B5, może goniec E1 wtedy. No to jest ciężki wariant. No B4 spróbuję, no i tyle. Jak nie zagra A5, tylko zagra jakiś skoczek F6, może G5 jakieś. Chyba tutaj w ogóle jest najlepsze. Nie wiem, jak tutaj ten atak przeprowadza czarny, no ale H5, G5, G4 chyba pionami się tutaj gra.
C6, o kurde. Wchodzi to? C5. Ja nie mogę po prostu teraz C5 walnąć mu. Bo po hetman B3 mi zagra C5. I ma dobrą pozycję. Może C5 mogę walnąć. Tutaj zbić skoczkiem? Kurde, to jest ciekawe. C5, no i co on w sumie może zrobić? Jak wybije, to ja odbiję po prostu. Hetman A5. I przegrana? Nie, bo mogę... Nie no, chyba nie. C5, bicie, bicie. Najpierw jak wbiję jakiś hetman A5, to bicie mam na C6. A po C5 bicie, skoczek D5, bicie, bicie, hetman A5. No chyba jakiś hetman C2 mam po prostu. Czy coś takiego. Nie wygląda to dobrze dla niego. Albo wieża C1? Nie wiem. C5 bym zagrał no od razu, no ale to tak... Bo tak to on sam mi zagra C5, a może mi nie zagra C5. No ale to ustawię taką trochę blokadę, to mi się trochę nie podoba. No i zacznie mnie zajeżdżać na tym skrzydle. Dobra, zagrajmy C5. Może to działa. Na pewno pionem nie no, pionem to 4 jest przegrana. Więc muszę to skoczkiem. Jakbym miał jeszcze czas na hetman B3, żeby wymusić jakiś król H8, taki ruch trochę, taki powolny, to by było fajnie. Okej, wybił. Hetmanem mogę odbić w ogóle. Ej, to jest genialne. Przedtem mogę zbić hetmanem, król H8. Mogę wziąć pionka po prostu. Tak na chama. To się wydaje dobre dla mnie.
Może wieżę spróbuję na D1? Albo to? Nie, ta może się przyda tutaj. C6 mogę spróbować. Nie, bo skoczek F6 to nie, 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 nie. Dobra, biorę piona po chamsku i tyle. <clears throat> Chamskie szachy. A ten pionek no dominuje tutaj. Ten goniec nie gra. Ważne, żeby tego pionka chyba nigdy nie będę chciał wybić, bo ten goniec jak się zaktywizuje, to mam i bardzo ciężką pozycję, no ale chyba jest okej tutaj. No tak patrzę na tą pozycję. No chyba skoczek F6 i może próbować to ten, ale czy ja mogę? Ja mogę chyba wtedy wziąć po prostu drugiego piona z B7. Wieża B8. <laughs> To mogę wziąć trzeciego pionka, ale chyba nie, to wtedy nie. Po tym jest skoczek bije D6 i on... I ten hetman trochę tutaj lata sobie, tak? No jest skoczek D6, skoczek D6 jest, natomiast mógłbym wtedy chyba hetman B6 i próbować wymienić hetmany. A wezmę. Skoczek D6. O, wieżą od razu się ruszył. Okej, tego nawet nie brałem pod uwagę. Okej, no dobra. No to mogę sobie wybić na A6 po prostu. No i teraz tak, jak weźmie na B4, naprawdę, bo skoczek D5 nie mogę, bo to prowadzi do wymiany. Ja nie chcę tego gońca zaktywizować. Ale mogę chyba w wieżę B1 zagrać. I to powinno działać. Let's go. Na wymianę. Bo ta wieża w sumie nie ma ruchu tutaj dobrego, więc pewnie wymieni, wymieni, ale skoczek D6 może, tak? Nie wiem, czy może. Nie byłbym taki pewien, no bo wieża D1, skoczek E8 to goniec C5. Dobra, gramy tak. No, związanie, skoczek F7 nie ma. No. On zawsze obroni w taki sposób. Skoczek E8, wieża F7 tu, ale to zaktywizuje wtedy swoje figury, więc to jest fajne, więc to mogę sobie zagrać. Bo wymienię dużo figur, no i chyba po prostu tym wolnym pionem z linii A wygrywam to.
Podoba mi się ta pozycja. <laughs> Wieża D1, fajna. Ok, skoczek E8. Goniec C5, kolejne związanie jest. Mogę też skoczek B5. Skoczek B5. Dołóżmy kolejną figurę do ataku. Wieża F6. To mam goniec H4 mam. Uuu. Tak? Chyba mam goniec H4 tutaj. I z drugiej strony totalnie ten goniec na F2 dobrze sprawował swoją funkcję. On źle pograł, ale wydaje mi się, że dobrze, bo w ogóle tutaj mógł mieć kontrę jakąś, no bo ten hetman tutaj był. A goniec H4 pięknie grał. No i z dwóch stron też koordynował pracę, bo też pomagał w tym mechanizmie ruchu C5. No i z drugiej strony teraz też zaatakował sobie. Wydaje mi się, że mam wygraną tutaj. I pięknie, bo nie udało mu się w ogóle mnie tutaj zaatakować tymi pionami. Przez to ten goniec na G7 tragiczny jest. Przez całą grę. W sumie. Dlatego ja w Królewsko-Indyjskiej nie wymieniam tych gońców, no bo jak uda się dobrze przeprowadzić atak na tym skrzydle, to ten goniec jest tragiczny. No bo tą czarne grają to F4, żeby rzeczywiście szybko zaatakować. No jeśli tego nie zrobią, no to tragedia. <laughs> Zobaczymy, co zagra. No co tutaj wymyślisz? No bo wieża wisi. Jak się pozbędę tej wieży, to ten skoczek też wisi. Chyba najlepiej... Nie. Najlepszy to chyba nie. Nie wiem, co tutaj wszystko przegrywa. Figury są tragiczne. Ataku na króla nie ma. Wygrana pozycja. Jeśli to będzie ten typ przeciwnika, który będzie czekać 2,5 minuty i nie zagra ruchu, tylko sobie odejdzie po prostu, to naprawdę się zdenerwuje, no bo to jest bardzo chamskie zachowanie. Mam nadzieję, że liczy, a nie sobie odszedł. Z Indonezji? Czy co to jest? Indonezja, no. No naprawdę. Dobra, liczy jednak. Okej, hetman C8 to... Czemu tak? Po pierwsze mogę wymienić po prostu i skoczek bije C8, wieża bije F6. Tu.
Dobra, na pewno mogę wybić. Pytanie, czy nie lepsze byłoby wybicie na D6. Hetman będzie broniony. Nie no, bo pobicie na D6, hetman, tu, tu. Dobra, po prostu. Chyba nie. Dobra, nie ma co tego liczyć. I w ogóle mógłbym też tak. Ale wolę sobie tą wieżę wziąć. Czemu miałoby być to złe? Okej. No i teraz chyba pionka mogę po prostu pchać. Nie widzę, jak on to zatrzymuje. Bo jeszcze tego gońca musi trochę przetransferować. Kurde, i ten goniec w sumie może być potężny tu. Wieża D7, goniec C5, król F1. No może ustawi blokadę. Wieża D7 i skoczek C7 byłoby fajne. No, a może nie. W sumie może niekoniecznie. Wieża D5. To na pewno fajne. Ale jest skoczek B6. Nie, nie ma skoczek B6, ok. No wieża D5 chyba. Skoczek F6, wieża D5, dobra. Wieża D7 też spoko, ale ten szach mi się nie podoba. Ten goniec na E3 trochę dobrze działa. No, chyba trzeba będzie tutaj przyspieszyć, bo 2 minuty, choć przeciwnik ma o wiele mniej, no ale żebym na czas nie przegrał. Chyba teraz goniec D6, nie, goniec D6, goniec F6 może teraz. Pójdzie właśnie. To co? To ja gram A5, żeby nie było skoczek B6. Ten goniec znów jest tragiczny. I teraz tak. Szacha damy na D7. No i jakiś skoczek C7, jakieś może coś wynajdę takiego. Dobra, tutaj wisi na H7. No i mogę A6 zagrać po prostu. Tu, tu. Tylko trzeba uważać, żeby tutaj nie podwalić czegoś głupiego, ale widzę, że tutaj po prostu ruch A6 wydaje mi się, że może wygrywać. Ale głupio zagrałem.
I tak królem się ruszę może. Żeby tutaj szacha nie było. A7. A7 i tak mogę. Mogę też wybić po prostu pionka. Dobra, tutaj po prostu muszę grać szybciej i tyle. A7, skoczek B6, wieża B7, goniec C5, A7. Po prostu chyba. No i jak on to powstrzymuje? Jest skoczek A8, ale to wtedy wieża B8 i musi oddać gońca. Okej, jest git. Wszystko działa. Pięknie. Nie no dobra, bardzo udana partyjka. 17 sekund mu zostało. <laughs> Widzicie, jednak porzucił. Porzucił. Dobra, zobaczmy analizę, no bo to warto przeanalizować sobie, jak mi poszło. Kurde, co jest? 94% dokładności według Stockfisha. Super, to mi się podoba. Dobra, D4. Tutaj przeszedłem do królewsko-indyjskiej. Teoria niby, roszada ok. Goniec E3, bicie, bicie E5, D5, goniec E2, F3, ok. Ok. I A6 w ogóle jakieś zagrał. Co ciekawe, goniec F6A, żeby wymienić parę Kurde, jakie to jest sprytne. Jakie to jest sprytne. No, to było ciekawe. B4, ok. C6. I źle zareagowałem. Nie. C5 najlepsze. Pięknie. Pięknie, pięknie. W ogóle zobaczcie. Jeden błąd. Nie, tutaj już i tak było plus jeden. A wcześniej? No dobra, była równa. Bo goniec F6 po prostu, żeby jak najszybciej tego gońca zlikwidować. No okej, B4. C5 i on już tutaj pogubił. Tutaj jest szach. Tu wybiłem niepotrzebnie. A, bo bicie na B7 i C6 zaraz i ten pionek jest jeszcze bliżej w sumie. Bicie, skoczek F6, hetman B7, hetman bije A6, wieża B1, wieża D1. No i tutaj już na związaniu porobiłem całkowicie. I po prostu dochodzę pionkiem i tyle. Gładziutkie zwycięstwo. No i w sumie, czy ja miałem jakiś błąd? Jedna niedokładność to było bicie na D6 i tyle w sumie.
Aha, że wieża F6. Dobra, ale to i tak jest wygrana pozycja. Jedynie co to... Nie wiem, tutaj dobrze pograłem. Podoba mi się, jak zagrałem. B4.